Hej, cześć, witajcie na kanale Kamil Nalepa, witam was bardzo, bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. No i w dniu dzisiejszym podpowiadam sobie w końcu na wasze pytanka, które zadaliście właśnie na mojej karcie społeczność tutaj. No i odpowiem sobie na takie najbardziej, nie wiem, dołujące was pytania, które miały po prostu najwięcej jakby ilości łapek. Ale wybrałem sobie chyba 3 albo 5 komentarzy, również takich losowych, które mnie zaciekawiły i które ja zobaczyłem, bo tych komentarzy było chyba 300, także też troszeczkę sporo tego było, za co wam bardzo oczywiście serdecznie dziękuję. Jeżeli oczywiście chcielibyście kolejny taki odcinek właśnie z Q&A, z odpowiadania, no to zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach koniecznie, to na pewno coś takiego jeszcze wykonam. Jeżeli ktoś oczywiście jest nowy na moim kanale, byłoby mi naprawdę bardzo miło, jakby zostawił łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale. Jak widzicie, troszeczkę jakby to miejsce się zmieniło, ale jeżeli chodzi o stanowisko i tak dalej, no to taki odcinek pojawi się na moim kanale gdzieś około za tydzień, także wyczekujcie. No a ja oczywiście już nie przedłużam, no i zaczynam odpowiadać na wszystkie wasze pytanka. Pytanie pierwsze. Czy twoi nauczyciele pytają cię o twój kanał na YouTube? Nie. Wydaje mi się, że żaden nauczyciel nie podchodzi do każdego ucznia i się pyta.
Ej, nagrywasz na YouTube'a? Ej, Kamil, nagrywasz na YouTube'a? Ej, a ty Dagmara nagrywasz, a ty Magda?
Nie, raczej takiego czegoś nie ma. Ale jak już poznali, jeżeli chodzi o technikum, no to pytają raz na jakiś czas. Tak samo w sobie w podstawówce, jak tam chodzi, jak tam jakby się powodzi, czy się powodzi, czy się nie powodzi, jak tam jakby cała przygoda, co tam słychać i tak dalej. No to jak najbardziej, na przykład jak do podstawówki wróciłem ostatnio, no to moja pani od matematyki, oczywiście bardzo serdecznie pozdrawiam, się pytała, także to jeszcze było przed tą całą akcją z tą pandemią, także spokojnie. To bez problemu właśnie się tam pytali. Ale nie tak natrętnie, że no codziennie będą się pytać. Nie, nie, nie. Dlaczego zacząłeś nagrywać na YouTube'a? Zacząłem nagrywać na YouTube'a po prostu na początku codziennie, jak wchodziłem do szkoły, tam pierwsza, druga, trzecia klasa, zawsze po szkole lubiłem podkradać laptopa dziadzia, choć dziadzio o tym wiedział, bo włączał mi i tak dalej, no bo jeszcze wtedy nie byłem taki kumaty i nie wiedziałem, jak się odpala komputer, a dokładnie laptopa. Także mi zawsze włączał, czy tam pozwalał, ja sobie tam włączałem YouTube i oglądałem sobie Reziego, Blowa i Verteza, którzy sobie razem, no i Bramu, którzy sobie razem tam grali w Minecrafta, w Survival Games i tak dalej, i tak dalej. No i tak sobie codziennie oglądałem, codziennie po szkole, tam godzinkę, dwie, trzy i sobie tak oglądałem i tak jakoś się uczyłem, jakby tam, jak oni tak gadają, jak tam się czują, jak nagrywają i tak dalej. I wydaje mi się, że w trzeciej klasie już tak jak troszeczkę dorosłem po tych 2 latach oglądania, pomyślałem, że a czemu nie? Nagram również sam odcinek z Minecrafta. No i teraz zaczynały się takie schody. Po pierwsze nie przeszedłem mutacji, czyli miałem naprawdę bardzo taki głosik.
Skill.
Chyba jedna osoba albo dwa, bo takie dwa komentarze się znalazły, zhejtowały, że nagrywaj po mutacji i tak dalej, ale życzą powodzonka i tak dalej. No a z drugiej strony też miałem bardzo słaby laptop i po prostu nagrywałem z telefonu, który był na podstawce z klocków Lego, przywieszony właśnie na laptop. No i grałem sobie na dole A po prostu telefon nagrywałem ekran i tak zaczęła się moja jakaś taka przygoda na YouTubie właśnie z nagrywaniem Minecrafta, bo chciałem być taki jak Vertez albo Blow i Freeze i tak dalej. Nie, w sumie Freeza nie było, jak Blow, Rezi i tak dalej. I tak właśnie zaczęła się moja przygoda. Czy mogę pozdrowić? Oczywiście Tonski, pozdrawiam Ciebie. Przechodzimy do kolejnego pytanka. A kolejne pytanko. Kiedy zacząłeś zajmować się grafiką? Zajmować się grafiką zacząłem około 2 lata temu, albo 3, ale 3 lata temu wiem, że to był GIMP, więc około 2 lata temu na pewno zacząłem Photoshopa, albo 1,5 roku temu. Coś w tym deseniu. No, ale tak jakoś z grafiką GIMP, a wcześniej na telefonie jakieś tam aplikacje takie. Ale jeżeli chodzi o Photoshopa, no to tak, 2 lata. Jaką masz wadę wzroku? No to tak, nie wiem, czy to są plusy czy minusy, ale z bliska widzę, bez okularów, ale z daleka już nie widzę. I wydaje mi się, że to jest, jeżeli minus, wydaje mi się, że to są minusy, to 1,5 albo 2, coś takiego. Lecimy z kolejnym pytankiem. Oczywiście pozdrawiam tutaj Neon Official. Pytanie od Wróbla. Kiedy Afterpack? No to oczywiście teraz, drodzy widzowie, jeżeli czekacie na kolejną paczkę, no to już od razu wam mówię, będzie darmowa i będzie ona do Photoshopa, właśnie Afterpack. Panie Wróbelku, działamy, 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 działamy i oby w lipcu właśnie ta paczka się pojawiła na naszych kanałach. Możecie lajkować, żeby widział, bo zajmuję się tankowaniem kosiarki. <laughs> Tankowaniem kosiarki. Pozdrawiam Ciebie, Wróbel, przechodzimy do kolejnego pytanka. Pozdrawiam Cię, Michu12, a jego pytanie. Czy masz dziewczynę? Mam dziewczynę. Jak się nazywa? Dominika. Opowiedz coś o niej, jeśli możesz. Bardzo miła, nie przeklina. A takich dziewczyn w sumie teraz, a w dzisiejszych czasach ciężko jakby znaleźć taką dziewczynę, która jakby nie używa, znaczy która nie pali, nie pije, nie przeklina. No teraz to jest po prostu złoto, złoto. Nie wiem, jeżeli uważacie, że osoby, które nagrywają na YouTube'a są tacy, no to jednak nie i każda tam większa wam osoba powie, że jednak pomimo tego, jak się zachowują przed kamerą, no to w realu jednak szukają takich bardziej poważniejszych osób i sami są poważniejsi. Ja również jestem poważny, może tutaj w przeciwieństwie na przykład do mojego kanału tego Vaster, o tego tutaj, na którym troszeczkę sobie tam robię takie małe wybryki. No, także pozdrawiam cię jeszcze raz, Michu12 i przechodzimy do kolejnego pytanka. Mam nadzieję, że tutaj teraz wszyscy są zszokowani albo już wyjaśnieni, że tak to nazwę i cała sytuacja jakby została wyjaśniona. Przechodzimy do kolejnego pytanka, jeszcze raz powtórzę. Kolejne pytanko od Fomi. Poznam Ciebie, Fomi. Czy ciężko Ci było startować i zacząć nagrywać i myślałeś czasem, aby już tego nie robić i z tym skończyć, czy nie? Tak, takie myśli miałem. W sumie miesiąc temu i tak codziennie, znaczy od miesiąca już tego czegoś nie mam, ale wcześniej takie coś miałem. Teraz już takiego czegoś nie mam, teraz już jakoś te pomysły wchodzą i nie wchodzą. Jakoś jest dobrze, ale jak coś czasami źle idzie i tak dalej, no to oczywiście są takie jakby stany, nie wiem, stany niewiedzy. Czy ciężko było startować? No to tak jak mówiłem na wcześniejszych właśnie pytankach, zaczynałem z samego telefonu i z samego starego laptopa słabego, także no troszeczkę ciężko było, albo nawet montowałem filmy na telefonie, też pamiętam, że na KineMasterze to robiłem. No zawsze początki są ciężkie, ale jeżeli dobrze w to wszystko zainwestujemy, przemyślimy to wszystko, to naprawdę jesteśmy w stanie bez problemu fajnie to wszystko rozkręcić. I możliwe, że kiedyś ja również wam nagram odcinek, jak to wszystko się u mnie rozkręciło. Jak na przykład w wieku 15 lat przy posiadaniu takiej ilości subskrypcji mam sprzęt, który nawet osoby, które nie mają, które mają 300 tysięcy, 500 tysięcy, milion, nie mają takiego sprzętu. Jak byście chcieli, no to możecie również dać znać w komentarzach, czy coś takiego byście chcieli. To mogę wam coś takiego nagrać, jak wyglądała po prostu moja przygoda z inwestycją, co po kolei kupowałem, bo do dnia dzisiejszego wszystko w tej główce mam i pamiętam, jak to wszystko się rozwijało, nie wiem. Nie wiem, zapomniałem tego słowa. Także lecimy do kolejnego pytanka. Kolejne pytanko od Bladixi. A takie nietypowe pytanko, czy jesteś wierzący? Tak, jestem wierzący, w tą samą wiarę, co w sumie większość Polaków. I tyle. Przed pandemią chodziłem do kościoła co niedzielę, także jestem wierzący, a teraz przez tą pandemię no troszeczkę to jest ograniczone, ale tak jak najbardziej jestem wierzący i czekam, aż ta cała sytuacja minie i na pewno wtedy wrócę już z tą całą regularnością, no bo teraz jednak te czasy są ciężkie. Lago, pozdrawiam Ciebie Lago, pytanie. Czy wszystkie programy Adobe masz zakupione, legalne, czy może skrakowane? Pozdrawiam Ciebie Lago, jeżeli chodzi o programy, mam wszystko wykupione, za pakiet płacę od 100 do 150 zł miesięcznie. Wcześniej jak nie zarabiałem na grafikach, no to korzystałem z kraków, ale pamiętajcie, że jeżeli na czymś zarabiamy, no to lepiej posiadać te płatne wersje, znaczy pełne wersje, te licencje i tak dalej, no bo jak kiedyś ktoś z was gdzieś tam posądzi czy coś, bo komuś będzie się, bo po prostu komuś coś się nie będzie podobać, no to musicie być świadom tego, że jeżeli to zrobiliście na kraku, no to możecie mieć problemy, jakieś tam grzywne i tak dalej. Znaczy ja się sam też nie znam na tym, ale jakby wziąć to na logikę, no to tak to jest, a tak to jeżeli ktoś jest w stanie jakby wychodzić na plus albo osiągać taką samą jakby cenę, no to bez problemu polecam. Ale to wiadomo, na początku no troszeczkę ciężko, więc na krakach jak najbardziej można się uczyć, ale też uważać właśnie na takie osoby. Jak układasz włosy? No to jeżeli chodzi o układanie włosów, no to teraz ciężko mi się one układają, ale po prostu jak wstaję, mam taki wałek, no na pewno wasza mama ma taki wałek, po prostu robimy wałeczkiem, tak? Następnie bierzemy po prostu lakier i wszystko pięknie działa. Ale jeżeli chodzi o ten sposób, to tylko i wyłącznie w przypadku na przykład moim działa to po wstaniu od razu rano, albo po prostu 30 minut później po wstaniu, bo później po prostu jak już takie zostawię, no to później jak już takie coś zrobię, no to to już opada, więc im wcześniej, tym lepiej. No ja codziennie w sumie myję włosy, więc może też to jakoś wpływa, ale już pewny nie jestem. Po prostu jeszcze raz powtórzę, biorę wałek, daję tak do góry te włosy, one tak jakoś tak wstają, po prostu biorę później lakier i tyle. Nie wiem, minuta 30 sekund i włosy gotowe. Pozdrawiam Ciebie, ryba Kalop. Czy chcesz pracować, jak będziesz dorosły? A, gdzie chcesz?
Gdzie chcę pracować, no to mam małe plany, albo właśnie związane z grafiką, montażem i tak dalej, albo po prostu założeniem jakiejś takiej firmy wraz z kolegą, ale o tym, jeżeli będę dalej robić YouTube'a w tamtym wieku, w tym późniejszym, to na pewno coś takiego będę nagrywać, więc musimy poczekać. Trochę śmieszne, jak to mówię, za dzieciaka, ale może za 5 latek jeszcze będę tutaj jakoś na tym kanale dążyć, no to fajne będzie wspomnienie. Pozdrawiam Ciebie, Kamilu Nalepo, za 5 lat, jak będziesz mieć tam 20 lat, około 21. No, kurde, ale będzie ciekawie. Michał Sikorski. Pytanie. Czy ciężko jest Ci poradzić szkołę z robieniem filmików na YouTube i całym Twoim hobby? Ciężko znaleźć na to czas? Jest ciężko, ale jestem w stanie jakby to wszystko zaplanować. W tym roku miałem średnią 4,28 na kierunku technik mechatronik. No, lekcje miałem, wstawałem po prostu o 6 i lekcje miałem do około 16, w domu byłem około 17. Dodatkowo od 18 do 19:30 miałem treningi z judo, bo też ćwiczę judo, a dokładnie jiu-jitsu. Plus jeszcze musiałem znaleźć czas na naukę, robienie lekcji, a filmy zazwyczaj wtedy nagrywałem w weekendy, a live robiłem codziennie o 20. No jakoś byłem w stanie to jakby wszystko zaplanować, albo po prostu te filmy nagrywałem też w weekend na zapas i tak dalej, i tak dalej. I jakoś to wszystko wychodziło i no jest. Okej, słuchajcie, bo mi się tutaj... O! Nagranie przerwało i nie dokończyłem swojej myśli. Także wracając, to po prostu jakoś mam taki dar jakby też planowania. Jakoś tak po prostu sobie potrafię zaplanować cały tydzień, jak to mam wszystko, albo cały dzień, jak to mniej więcej mam wykonać, na ile, w jakiej godzinie co mam wykonać, czy to późno, czy rano i tak dalej. I jakoś tak wychodzi, że zawsze daję radę się wyrobić i tak dalej. No i jakoś w stanie jestem to wszystko pogodzić, ale oczywiście również dziękuję i pozdrawiam moich przyjaciół z klasy, którzy nieraz mi tam pomogli właśnie z lekcjami, na przykład pracą domową w zamian za coś innego, także jednak też ważni są w życiu przyjaciele, o których nie możecie po prostu zapominać, bo bez przyjacieli też jest ciężko. Przechodzimy do kolejnego pytanka. Kolejne pytanie od Daniela Borowika, oczywiście bardzo serdecznie Ciebie, Daniel, pozdrawiam. Czy jak będę miał 18 lat, to czy nadal będę nagrywał filmy? Na razie na pewno planuję, że tak, no bo technikum będę kończyć około wieku 20 albo 21 lat, więc na pewno do tego wieku, znaczy do tego wieku 20 lat na pewno będę to nagrywać, no bo na pewno tutaj zostanę. Jak się dalej sytuacja potoczy i tak dalej, nikt nie wie, nie wiadomo, czy jakieś tam wejdzie, jakieś ustawy, te wszystkie, nie pamiętam już jak to się nazywało, to UA2? Nie, była jakaś taka ustawa o tym prawa autorskie i tak dalej. Nie wiadomo, jak to będzie wyglądać wszystko, jak ten cały YouTube będzie wyglądać za kilka lat, ale na razie nie planuję jakiegoś odchodzenia od YouTube'a i myślę, że bez problemu chociażby do tego 20 roku życia, jak jeszcze tutaj w tym miejscu będę, nie mam powodu do kończenia z YouTube'em, także na pewno powyżej 18 roku życia dalej będę nagrywał. Chyba że mi się coś odwiedzi, ale raczej jak to robię od dziecka, od wieku 6 lat około, no to raczej nie ma takiej jakby możliwości, że ja to tak szybko zakończę. Jeżeli bym to zaczął na przykład rok temu, 2 lata temu, no to dobra, okej, ale jak już to robię około 10 lat, no to jednak no jest to szmal dużo czasu. Kolejne pytanie od Kamiśka, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jak jesteś traktowany w szkole? Jeżeli chodzi o technikum, nie mam żadnych jakby powodów do płaczu. Powiem wam, że jeżeli chodzi o podstawówkę, a szkołę średnią, to w szkole średniej w ogóle jest inaczej. W podstawówce, no to wiadomo, każdy jest młodszy i każdy się z każdego śmieje, bo to wiadomo, takie byczki są śmiechawe, ale jeżeli chodzi o szkołę wyższą, no to tam wszystko bez problemu podchodzą. Żartujemy sobie już jakoś z moich kanałów, ale to tak bardziej jakby pozytywnie, żartobliwie, jakoś nie jakoś negatywnie, jakoś żeby nie obrazić i tak dalej. No w podstawówce były takie sytuacje, że jesteś słaby, weź ty, ośmieszasz się i tak dalej, ale tutaj właśnie już nikt do tego nie podchodzi i każdy kieruje się swoim życiem jakby i nikt się nie czepia. Także teraz jestem super traktowany, w sensie jakoś moi nauczyciele nie podchodzą do mnie, że o gwiazdeczka, dlatego trzeba niżej, znaczy jakoś ulgę dać, jakąś lepiej, żeby się mu uczyło, lepiej mu było w szkole. Nie, podchodzą do mnie nauczyciele normalnie na tym samym poziomie, a o tym, że nagrywam, to wie może maksymalnie 5 nauczycieli w tej mojej nowej szkole, także w tej średniej, więc też jakoś nie każdy wie, że nagrywam. Od czego zaczynałeś i czy było ci trudno? No to zaczynałem, jeszcze raz powtórzę, z telefonu i z laptopa. Czy było trudno? No to oczywiście pamiętajcie, początki zawsze są trudne, także w przeciwieństwie na przykład do tego sprzętu co teraz, to tak, było trudno, było ciężko i mega, mega dużo czasu to zajmowało. Kolejne pytanie od Jaksera, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Kiedy miałeś pierwszy komputer? Pierwszy komputer miałem około, 10 miesięcy. No, około 10 miesięcy temu, bo zakupiłem go około 20 września. W sensie 20 września mi doszedł, albo 21, a 22 września mam urodziny i w ten dzień już zrobiłem live'a 24 godziny z tego właśnie komputera, także fajnie to się wszystko jakby ustawiło, a tak to całe życie byłem wychowywany właśnie na laptopie i na samej myszce, także nie miałem żadnego tam komputera i tak dalej, sam nie wiedziałem jakby jak te komputery działają i tak dalej, no bo zawsze moi rodzice mieli laptopy, zawsze w domu był laptop, laptop, laptop i ja byłem taką jakby pierwszą osobą, <laughs> może nawet i w rodzinie, która ma komputer, no tak jakoś jakby nasza rodzina jest taka bardziej mobilna, nie wiem, inwestycyjna, nie wiem, naprawdę nie wiem. No, w dziedzinie nalepów jako pierwszy chyba zakupiłem ten komputer, także nie wiem, tak to zawsze całą moją karierę na początku zaczynałem z laptopa i po prostu jak już sobie mogłem pozwolić właśnie na coś takiego, to sobie zakupiłem. Ale tak to przez 3 lata chyba leciałem na laptopach, jeżeli chodzi o nagrywanie na YouTubie. Czy mnie pozdrowisz? No to oczywiście jeszcze raz Ciebie, Jaksar, pozdrawiam. Przechodzimy do kolejnego pytanka od Clarfi. Czy według Ciebie opłaca się poświęcać dla YouTube w dzisiejszych czasach? A, że czas. Poznam Ciebie, Clarfi. Jeżeli ktoś robi to z pasji, fajnie wszystko, fajnie podoba mu się, lubi to robić, no to jak najbardziej opłaca się, bo zazwyczaj takim osobom się to powodzi i udaje. Ale jeżeli ktoś na przykład myśli bardziej pod względem takim, że o, Friz robi milion wyświetleń, zarabia z filmu od 2 do 10 tysięcy złotych, kurde, to jest dobry pomysł na biznes, to jest dobry pomysł na biznes. Kończymy jakieś zbieranie truskawek w sadach, zaczynam karierę na YouTubie. Okej, wszystko git, ale pamiętajcie, że za jakiś czas, inaczej, każdy wam w szkole mówi, na przykład jak jesteście w 8 klasie albo rodzice, że po prostu w życiu jak chcecie gdzieś pracować, no to lepiej wybrać taką pracę, która jest waszą pasją, lubicie to robić i to później po prostu w przyszłości przechodzi na pracę i wtedy to lubicie robić, chętnie wstajecie do tej pracy, idziecie i tak dalej, niż po prostu no Totalnie tego nienawidzić, nie umieć, nie lubić i się po prostu do tego zmuszać. Jeżeli jakby zakładamy kanał na YouTubie pod takim względem, że a zarobeczki, a fame, sława i tak dalej, kiedyś już się o tym wypowiadałem, no to wierzcie, że za jakiś czas po prostu komuś się to odwidzi, albo po prostu będzie to widać na filmach, że gościu się inaczej jakoś tak zachowuje i tak dalej. Pewnie są takie osoby, które znacie z YouTube'a i tak się zachowują. Nie wiem, nie mnie to oceniać i tyle, <clears throat> ale jeżeli kogoś to interesuje, jeżeli ktoś lubi to robić i sprawia mu to przyjemność, no to jak najbardziej, nawet jak od dziecka już to robi, no to jak najbardziej warto poświęcać ten czas. Może nie aż tak dużo, ale tak tyle, ile jesteśmy w stanie wolnego czasu przeznaczyć, no to jak najbardziej się opłaca. No i wychodzi to właśnie na korzyść. No, także to zależy od was, jak to woli. Kolejne pytanie od Filipa Szymaszeka. Pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie. Jaka jest Twoja ulubiona liczba? Mam dwie ulubione liczby, a bardziej takie nienawidzące liczby. Pierwsza liczba no to 12, a druga to 22. 22 wtedy też się urodziłem, ale to nie chodzi o to, że niezła i tak dalej, ale miałem takie przypadki, że zawsze 20 dnia jakiegoś miesiąca coś się działo i pamiętam, że 22 kwietnia miałem wypadek samochodowy, w którym prawie tam, no źle by się to skończyło, ale ważne, że żyję. Tutaj macie zdjęcie, jak ten wypadek właśnie wyglądał, to auto po prawo to właśnie to, w którym ja byłem. I tak zazwyczaj coś 22 się działo, ale takie najbardziej, taka najgorsza liczba to jest właśnie 12. Nieważne gdzie się spojrzę, zawsze jest ta dwunastka. Zawsze, totalnie zawsze jest ta dwunastka. I to zawsze numer 12 był do tablic wybierany, no bo wiecie, co czwarty numer, co trzeci numer, co drugi numer, co 12 numer, co szósty numer, no totalnie 12 to jest tak przerąbana liczba, że szkoda gadać. W dodatku zawsze, zawsze dzień 12, miesiąc 12, no po prostu 12 to jest, no tak tej liczby jakby nienawidzę i zawsze ta liczba 12 mi za mną krążyła, a teraz zgadnijcie jaki numer mam w dzienniku w tej średniej szkole, bo tam miałem 12 w podstawówce, a tutaj mam 22, także zawsze ta 12 i 22, ta 22, zawsze te dwie liczby za mną chodzą i mnie, kurde, prześladują. Uwaga, popatrzcie teraz. Wiecie jaka jest godzina? 11:48. Ile brakuje? 12 minut. Mówiłem? I to nie jest ustawione, naprawdę jest taka godzina. No i okej, to byłoby na tyle. Wszystkie pytanka jakby, które wybrałem, na nie odpowiedziałem. Jeżeli byście chcieli kolejny taki odcinek, no to oczywiście dajcie znać w komentarzach. Jeżeli naprawdę będzie fajny jakby odzew, no to myślę, że na pewno taki kolejny odcinek na tym kanale się pojawi. A tymczasem się z wami żegnam, trzymajcie się, do następnych filmów. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka do końca. Oczywiście przypomnę tutaj o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale. Byłoby mi wtedy naprawdę bardzo, bardzo milutko. A tymczasem się z wami żegnam, trzymajcie się, do następnych filmów i tyle. Hejka, cześć!